Hej, tu Kajto. Jeśli lubicie śledzić nasze zmagania w rajdowych mistrzostwach świata, to oglądajcie je oczywiście gdzie? W Motowizji. Tak jak Team Kajto, kibicujcie i trzymajcie za nas kciuki. Po raz kolejny rozpoczynamy sezon w Mistrzostwach Świata, tym razem po mniej więcej 12 miesiącach, ponownie od rajdu Safari, ale z kolei w nowym aucie. To dla mnie jednak duża nowość, a zaczynanie od tak trudnego rajdu sezonu w nowym samochodzie na pewno nie ułatwia nam zadania, ale jesteśmy po pierwsze dobrej myśli, a po drugie te dobre myśli wynikają z udanych testów. Odbyliśmy kilka tych sesji. Oczywiście one nie odzwierciedlają wszystkiego, co możemy spotkać na rajdzie, ale na pewno jesteśmy lepiej przygotowani niż gdybyśmy na przykład testowali tylko dziś. Dziś też były fajne testy, już jesteśmy w Kenii, w okolicy Naivasha. Fajny odcinek specjalny, myślę, że taki adekwatny do tego, co nas czeka. Może nie było zbyt dużo kamieni, natomiast na pewno fesz-feszu i podbić nie brakowało. Cieszę się, że ten sezon zaczynamy z polskim zespołem. Można powiedzieć, że jesteśmy już teraz w pełni polskim zespołem WRC, co też nas motywuje dodatkowo, choć nigdy tej motywacji mi nie brakowało. Staram się wynajdywać kolejne takie argumenty, które pomogą mi przycisnąć więcej gazu. Natomiast to jest taki rajd, na którym trzeba zachować jakiś tam kompromis, wyważyć, gdzie można cisnąć, gdzie nie. Bo jak wszyscy wiemy, jest to bardzo trudny rajd przede wszystkim dla sprzętu, ale też szykuje się i dla załóg. Mamy już pewne typy, które odcinki specjalne, a zwłaszcza te nowe, wyglądają z onboardów na bardzo trudne i właśnie bardzo kamieniste. Też nie będzie łatwo kondycyjnie. Dla mnie jednak to kręcenie, ja wkładam dużo siły, dużo wysiłków, być może trochę za dużo w to prowadzenie auta i to przynosi później też trochę większe zmęczenie na koniec dnia. Tu na wysokości ponad 2000 metrów, na które się ścigamy, a odcinek Lodja, który gdzieś tam tutaj nawet jest widoczny w tle, to gdzieś tam na prawie 2,5 tysiąca metrów.
Gdzie mamy zakręt w zakręt, nie ma czasu gdzieś tam tego oddechu zbyt dużo złapać, tlenu jest mniej, a bardzo wymagający rajd. Temperatury też szykują się takie, można powiedzieć, gorące, więc będzie to wielka wyprawa, ale fajnie, że właśnie tutaj jesteśmy po raz kolejny i będziemy mogli robić to, co kochamy.